Najlepszy stopie, którego złapaliśmy w życiu.
Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
A my się ewidentnie rozleniwiliśmy. W sumie znowu nam się trochę przytyło. Wstajemy późno, bierzemy prysznic, no tak jakbyśmy byli w domu, nie na tripie. Wychodzimy koło 15 z domu dopiero. Zanim się ogarniemy, zanim się zwleczemy z łóżka. Więc dzisiaj idziemy, mam nadzieję, zdążymy do ambasady polskiej. Dowiedzieć się o przejścia graniczne. Uważana jest za najbrzydszą stolicę świata. Zarzucają to, że tu jest nieporządek, syf, dziury w drogach. Taki wygląd pół miasta normalnego, pół slumsowy trochę. Jest bardzo interesujący, zwłaszcza dla podróżnika. Kiedy idziemy przez takie miasto. No wygląda to nie najlepiej. Zdecydowanie warto zwrócić uwagę na popularny tutaj sposób doprowadzania elektryczności do budynków, zwany losowym. Znaczy przeciągnijmy sobie kabel byle jak tam, gdzie go potrzebujemy. Tworzy to takie widoki. A my się w sumie potem dziwimy, że są pożary w budynkach. To miasto trudno porównać do innego, no bo jasne, Warszawa jest ładniejsza. Ale czy ciekawsza, żeby ją odwiedzić? Nie wiem, mam wrażenie, że to jest miejsce, w którym jesteśmy, jest jednym z najciekawszych miast, w którym byliśmy dotychczas. Wszystko wygląda zupełnie inaczej. Osiedla tutaj są budowane tak, jak się zbuduje. Więc często trzeba kluczyć, nie wiadomo, czy gdzieś jest przejście. Tak naprawdę dosyć łatwo jest się zgubić. Oprócz tego trzeba uważać, bo dosyć często w chodnikach czy na drogach są po prostu dziury takie, że można wpaść i złamać nogę. O, chociażby takie studzienki kanalizacyjne. No nie chciałbym tam wpaść. Studzienki kanalizacyjne na drodze. Nikt nie pomyślał o tym, żeby, no nie wiem, zrobić je na równym poziomie z drogą. Wystają, jest droga i studzienka wystaje i no wygląda to tak. Na środku drogi robią studzienkę, która jest 30-40 cm wyższa powyżej poziomu drogi. O, tutaj wracając do tematu, przeszedłem może 50 metrów od tamtej dziurawej studzienki i tu kolejna dziura w ziemi.
Ja nie wiem, czy na to jest jakiekolwiek określenie, jakikolwiek epitet, niż po prostu Mongolia. I tu jeżdżą autami? Tak. I to jest droga w środku miasta. Tak, w środku stolicy. A, to w ogóle dojazd do bloku. W ogóle super miejsce do zatrzymania się na środku jezdni. 3. Ułan Bator. Ale tam jest coś ładnego. Jedną z głównych cech Ułan Bator jest to, że główne ulice są trochę zadbane. Potem jest jeden rząd budynków. I już to, co jest od razu za tymi budynkami, które wcale takie duże nie są, no to zadbane nie jest, nie uważam. Bardzo popularne są druty kolczaste. Wielu podróżników, autostopowiczów omija duże miasta i stolice danych krajów, twierdząc, że nie ma nic tam ciekawego, bo oni koncentrują się na kulturze i chcą zobaczyć, jak żyje prawdziwy mieszkaniec danego kraju. No, zdecydowanie nie można się z tym zgodzić, bo przecież stolica też w pewien sposób jest wyznacznikiem kultury danego kraju. Inaczej przecież żyją ludzie na wsi, a inaczej żyją ludzie w stolicach, w dużych miastach. I twierdzenie, że wszystkie stolice są takie same, to jakaś gruba pomyłka. No widać to chociażby na przykładzie Ułan Bator. Gdybyśmy tutaj nie przyjechali, to byśmy nie wiedzieli, że z jaką nonszalancją Mongołowie podchodzą do organizacji dużych miast. Tak naprawdę nie ma nigdzie w Mongolii drugiego tak dużego miasta. No a na wsiach się tego przecież nie zobaczy.
W tym ruch drogowy można opisać tylko słowem chaos. Wszyscy jeżdżą, gdzie chcą. Coś takiego jak kierunkowskaz. Nie wiem, czy w ogóle mają kierunkowskaz w samochodzie zamontowany. Czy zielone, czy czerwone światło dla kierowcy samochodu jest raczej informacją, a nie tym, że czerwone światło, nie mogę jechać. To w ogóle tak nie działa. Wychodząc na jezdnię, trzeba iść pewnie, ale nie za bardzo, bo cię rozjadą.
A tak przy okazji to no tutaj się powiedzieli, że to nie rzeka, tylko jezioro, które ma różnicę poziomów i przepływa przez Ułan Bator. No idziemy sobie przez Ułan Bator. No i tak to mniej więcej wygląda. W prawo, w lewo bloki, a na środku jurta. Po prostu jurta. Dowiedzieliśmy się, że dwóch dorosłych mężczyzn mongolskich jest w stanie postawić taką jurtę z gotowych elementów oczywiście, z przygotowanych elementów w 2 godziny. Generalnie super. Jurty.
Szukamy polskiej ambasady. Wskazali nam już konkretny budynek, tylko że wjazd wygląda tak. Znaleźliśmy budynek ambasad. Cały ten teren wygląda, jakby był opuszczony 10 lat temu. Trochę pozarastany, rozwalony. O, tak to wygląda. Nie no, zdecydowanie to nie wygląda na używane miejsce. Nikt tu nic nie wie o niczym. Cokolwiek tu było. Czeska ambasada, czeski Wydział Caritasu, ambasada San Marino. No wszystkich krajów chyba się ewakuowały. Bo nie wygląda to najlepiej. Więc w skrócie okazuje się, że polskiej ambasady nie ma. Bo w sumie powiedziało nam to 5 osób, że nie ma. Bo generalnie problem jest taki, że chcemy się dowiedzieć, czy możemy opuścić Mongolię innym przejściem granicznym niż przyjechaliśmy. W Ministerstwie Spraw Zagranicznych powiedzieli nam jedno, w ambasadzie Mongolii drugie, a w ambasadzie Rosji trzecie. Tak naprawdę nie mamy jednoznacznych informacji i chcieliśmy tutaj po prostu dostać się do ambasady polskiej, żeby się tego dowiedzieć. Po raz pierwszy jesteśmy w kraju, w którym nie ma żadnej polskiej placówki dyplomatycznej. Póki co ustaliliśmy kurs na niemiecką ambasadę. Obok niej jest też siedziba czy placówka dyplomatyczna ONZ. Jest szansa, że albo w ONZ, albo Niemcy nam pomogą, albo chociaż udzielą jakichś informacji. Trafiliśmy właśnie na budowę jurty. Najpierw stawia się słupy po bokach, potem buduje tak jakby zewnętrzny stelaż, następnie słup w środku, który, albo dwa słupy, który podpiera się o zewnętrzny stelaż, stelaż góry. Praca w ref. A patrzcie, mamy okno, zwykłe okno i dwa mniejsze okienka. No i mamy górne okno i dolne okno. No i chcemy przewietrzyć bardziej kuchnię. No to otwieramy dolne okno, a tam jest szafka! Wow, ale w ogóle o co chodzi? Otóż w Mongolii, jak jest zima i jest zimno, to sobie robią prymitywne lodówki, dobudowywując, wywalając kawałek okna i dobudowywując taką szafkę, która zimą spełnia formę lodówki. Z boku wygląda tak, dobudowana skrzynia. Na obiad dostaliśmy znowu tradycyjną mongolską potrawę. Są to kluski zrobione z wody, mąki i soli, z dodatkiem marchewki, grzybów i mięsa, którego nigdy wcześniej nie jedliśmy. Otóż serce owcy. Wow.
Mongolia jest jednym z tych krajów, o którym tak mówią nacjonaliści, że swastyka i znak SS nie są niczym złym, bo są prastarymi znakami dobroci, słońca, nie wiadomo czego na kiju. I generalnie tutaj gdzieniegdzie ochrona ma naszywki SS, dokładnie takie, jak miały oddziały SS. A jeden Mongol pokazał nam piękny, prastary symbol szczęścia i dobra mongolski, który jest swastyką. I byłoby spoko, gdyby to była sama swastyka, tylko że ta swastyka jest w białym kółku na czerwonym tle, no ewidentnie po prostu zgarnięta flaga nazistowska.
Powiedział, że to nic złego, super fajne, ale że Hitler zły, że Hitlera nie lubimy, ale SS super, SS jest fajne.
Tak, że tutaj Hitler to źle, ale SS to fajne konotacje. Ja nie wiem, co oni mają do SS, w sensie co pozytywnego SS robiło Mongołom. Ja nie wiem, jak można nosić naszywki SS, będąc jeszcze świadomym historii.
I będąc w oficjalnym mundurze ochrony, bo ochrona ma tu mundur i to jest jakby oddział, tak jak policja, tak jak wojsko, to jest ochrona. Wszyscy są ubrani w mundury, a niektórzy mają naszywki SS. Ciekawe, ciekawe.
Ja rozumiem, że to może być prastary symbol szczęścia, ale no, ma jakiś tam wydźwięk, tak jak teraz ma sierp i młot, ma jakiś wydźwięk historyczny. Naprawdę Mongołowie bardzo doceniają czasy komunizmu. To właśnie wtedy odzyskali niepodległość od Chin. To za czasów komunizmu zaczęły powstawać miasta. Co prawda miasta te teraz wyglądają tak, ale za to grafiki wychwalające mongolski komunizm są nadal. Oh, thank you. I w Rosji, ale także w Mongolii są rury ciepłownicze, które często są całkowicie bez składu, ładu, ułożone byle jak, przeszkadzają w chodzeniu. W Moskwie byliśmy nawet świadkiem tego, że był chodnik, położyli rury ciepłownicze tak po prostu w poprzek chodnika na tyle duże, że nie dało się przejść. Ludzie musieli wydeptać ścieżkę naokoło. Trafiliśmy na tutejszą rzekę, która oprócz połączenia rzeki jest też głównym miejscem, do którego wylewają ścieki, co nie przeszkadza ludziom kąpać się, bawić, pływać wśród zdechłych ryb. No i ludzie się kąpią. Dziękuję. Mają lekkomyślne podejście do wszelkich połączeń elektrycznych. Generalnie spadło to spadło, ważne, że działa, to nie ma co naprawiać. Idziemy sobie przez osiedle, idziemy, idziemy i nagle patrzymy, a tu ogromny złoty posąg. No i jest duże. Oj, oj, kręcę w prawo trochę.
W Mongolii znowu się łączy buddyzm z lamaizmem, z szamanizmem. Duże, złote.
Budda, którą przed chwilą mogliśmy zobaczyć, ma 26 metrów wysokości, została zbudowana w 2006 roku przez ludzi z południowej Korei. Jest symbolem pokoju na świecie i paktu między Mongolią a południową Koreą i wieczną przyjaźni.
I podobno wcale nie jest materiał, z którego jest wykonana, czy wykonany, wcale nie jest taki fajny, ponieważ jest to...
Plastik.
Tak, jest zrobione z plastiku. Ci ludzie nie mają za dużego poszanowania do symboli religijnych. Bęben w sumie cały jest pomazany markerami, korektorem i wszystkim. Jurta wśród krzaków na tle ogromnych budynków. Jest kwintesencją Ułan-Bator. Spluwanie w kulturze mongolskiej nie ma chyba takiego wydźwięku jak w naszej, ponieważ tak naprawdę robi to tu każdy i niemożliwie często. Tu ludzie chodzą i za przeproszeniem melają sobie pod nogi, a zdarza się, że specjalnie wezmą większy łyk picia, żeby splunąć większą ilością płynu. Nie mają też zupełnie żadnych oporów, żeby robić to przy kobietach, przy ludziach starszych, w miejscach świętych, a nawet pluć na pomniki. No byłem świadkiem, jak ktoś opluł tego Buddę. W Ułan-Bator jest pomnik Mikołaja Kopernika. Tylko że generalnie nigdzie w polskim internecie nie można było znaleźć gdzie. Poświęciliśmy 2 dni, zaangażowaliśmy autochtonów, łącznie z googlowaniem w polskim, angielskim, rosyjskim i mongolskim internecie. Generalnie dosyć poważnie tego szukaliśmy. Skończyliśmy na tym, że z częścią informacji poszliśmy, właściwie to zadzwoniliśmy do Muzeum Historii of Ułan-Bator. Oni nam powiedzieli mniej więcej, na którym osiedlu to jest. Więc w tym momencie jemy i po ponad 2 dniach wytężonych poszukiwań wyruszymy, aby wreszcie w terenie szukać pomnika. Nie wierzę w to, ale udało nam się znaleźć pomnik Kopernika.
Kopernik!
Nie wygląda to najlepiej. No, dojść do pomnika jest dosyć hardo. To, jak bardzo jest zapuszczony i to, jak to wygląda wokół, no też nie świadczy najlepiej o tej teoretycznej ogromnej miłości polsko-mongolskiej. Kopiernik. Copernicus. Większość mieszkańców Ułan-Bator nawet nie wie, że istnieje taki pomnik.
To nikt nic nie wie o Polakach. W Rosji nikt nic nie wie o Polakach. Tutaj w Mongolii też nikt nie wie nic o Polakach. Nie mają pojęcia. Nic nie wiedzą. Nic. Nasi znajomi, którzy nas przygarnęli, możemy tak powiedzieć, nie wiedzieli, że gdzie jest Polska na mapie. Wiedzieli, gdzie są Niemcy i wiedzieli, gdzie jest Białoruś. To tak mniej więcej na południe od Bałtyku jest plama i Niemcy. Koniec. Nic więcej nie wiemy. I Rosja. I wszędzie jest Rosja.
Каждый год, ну, в Монголии два таких национальных праздника, которые очень высоко ценятся или, ну, празднуются. То есть, по сути, Новый год как just a new year, it's not celebrating so like очень мощно, как монгольский Цагаан сар, потому что
Этот праздник как Масленица в России, то есть она предвещает приход весны.
весны.
Не так. Праздник этот называется Цагаан Сар, то есть если по-русски перевести, то это получается как белый месяц, если дословно перевести. И празднуется он по лунному календарю на 15-й лунный день. Этот праздник продолжается на протяжении 15 дней. И с самого первого дня, с самого утра вы должны посетить самого старшего из своей семьи, из родственников, то есть бабушку, дедушку или прабабушек, если они есть.
Прабабушек, прадедушек проводить.
Самого старшего поколения вы идете к самому младшему. И принято в каждой семье, то есть когда в гости заходишь и выходишь, там даются такие подарки, например, носки или, ну, что-нибудь, like духи, да, конфеты, деньги.
Или сладкое тоже. Деньги.
И в кругу семьи вы собираетесь и кушаете такие блюда, как овечью
Курдюк. Это называется курдюк.
курдюк, монгольские эти боов, то есть коржи, бузы — это Mongolian national food.
Коржи. National food.
And some candies and salads like that. В некоторых семьях еще бывает такое, что в бузы, то есть в национальные блюда, они ложат монеты. Эти монеты не во всех бузах. Да, если вам попадется такая монета, вы будете на протяжении всего этого года очень счастливыми. И это будет как бы вашим талисманом, и лучше его хранить.
Надо очень много приготовить, потому что все родственники придут к тебе. То есть мало того, что не родственники могут прийти, это даже для семьи хорошо, когда много будет гостей. То есть это <clears throat> и каждому надо приготовить, то есть стол всегда должен быть накрыт. Мало того, должны быть подарки в этом плане, то есть кто не придет к тебе в гости, какой-то подарок должен быть подарен. То есть, ну и с другой стороны, что нельзя и с пустыми руками прийти, это нарушает традиции, то есть это как-то понять, если самому готовить это все, и как для семьи, мне кажется, это очень растратно. Но и еще один момент, который не был указан, это то, что я сначала спросил одноклассника, сколько боз готовится, то есть бозы, you know what the бозы is.
Aha.
А сколько боз готовится. Когда он мне сказал, что они лепят 800 боз всего, я такой: да ладно, он сказал мне, это так еще нормально. То есть я думал, что 800 он еще приврал. Нет, там боз, наверное, сколько тысяч?
Ну, 2-3 тысячи.
2-3 тысячи боз просто лепится, потому что они все морозятся, все приходят, всегда на столе должны быть бозы, мясо, все вот это. То есть в этом плане вы сами представляете, сколько мяса должно тратиться.
Śmieszne. Myślę, że to od tyłu się wychodzi.